Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Rowerowych Porad. Dziś chciałbym opowiedzieć Wam o pedałach SPD Shimano PD-M540. Jeżdżę na nich mniej więcej od 2,5 roku. Wcześniej używałem pedałów Shimano PD-M520, czyli modelu niższego. Także też w tym odcinku będę nawiązywał do tego niższego modelu, do tych pedałów, które miałem wcześniej, tak żebyście mieli porównanie, żebyście wiedzieli, w które pedały bardziej zainwestować. No to chodźcie, pokażę Wam, jak one wyglądają. No i tak wyglądają 540. Mamy dwustronne wpięcie. Tutaj są śruby regulacyjne z dwóch stron, którymi regulujemy siłę wpinania i wypinania. Na początku, jeżeli zaczynacie swoją przygodę z SPD, bardzo fajnym patentem jest poluzowanie tych śrub, tak żeby łatwo było się wpinać i wypinać. No i później z czasem można je troszeczkę przykręcić, żeby tutaj pewniejsze było mocowanie. I będę, no, cały czas opowiadając tutaj o nich, będę nawiązywał do 520 z tego względu, że miałem je wcześniej, miałem je, no tak obstawiam, z 6 dobrych lat na pewno. A tutaj te 540 przykręcamy tylko kluczem imbusowym z tyłu za ramieniem korby. Jeżeli chodzi o 520, była też możliwość kluczem 15 płaskim przykręcić tutaj od tej strony. Za to 540 możemy odkręcić kluczem płaskim. Tutaj jest specjalna nakrętka, tak żeby dostać się do środka, do łożysk i żeby można było je przeserwisować. W 520 niestety był ten problem, że był potrzebny specjalny kluczyk. On kosztował kilkanaście złotych, no ale wiecie, trzeba było gdzieś tam <laughs> mieć, nie zgubić go przy okazji. A jeżeli chodzi o sam tutaj ten mechanizm wpinania, według moich odczuć jest on identyczny jak w 520. Powiem Wam tak, bardzo dobrze się na nich jeździ. Ja nie miałem nigdy problemu z jakimiś przypadkowymi wypięciami. Stopa się trzyma, czy but w zasadzie trzyma się tutaj w tych pedałach bardzo dobrze. Samo tutaj to miejsce do wpinania, to wpięcie jest bardzo dobrze wyczuwalne. Z wypięciem też nie ma żadnego problemu, ale wypinamy się dopiero w momencie, kiedy tego chcemy. Tak jak mówiłem, tutaj problemu z przypadkowymi wypięciami nie ma. Jeżeli chodzi o samo działanie, to <clears throat> ja za bardzo nie jeżdżę w błocie, także no tutaj osoby, które jeżdżą bardziej MTB, jeżdżą gdzieś w trudnych warunkach atmosferycznych, mogą coś więcej na ten temat powiedzieć. Ja nie miałem jakichś większych problemów z brudzeniem się tutaj tego mechanizmu. Wiele osób mówi, że tutaj te pedały się zapychają. Ja miałem problem tylko w momencie, kiedy było dużo śniegu, ale to wtedy no, zapychał mi się również w bucie blok. No tutaj ten mechanizm też się zapychał, ale no wystarczy raz czy dwa razy kopnąć w bok pedału, żeby odblokować, no żeby tutaj obczyścić ten pedał. Jeżeli chodzi o jakość tutaj mechanizmu, jakość działania, przyznam się Wam szczerze, nigdy tych pedałów jeszcze nie rozbierałem, z tego względu, że nie było takiej potrzeby. One kręcą się naprawdę fajnie, nie czuć tutaj ani żadnego oporu, ani też nie dzieje się tak, że te pedały kręcą się z jakimś wielkim luzem, co by znaczyło, że już niestety łożyska się w środku skończyły. Nie ma żadnego hałasu tutaj, no po prostu jest płynne kręcenie. Przejechałem na nich, myślę, że koło 7 tysięcy, 8 tysięcy kilometrów. Tylko tak jak mówiłem, w większości w warunkach suchych, ewentualnie w deszczu, aż tak bardzo w błocie nie jeździłem. Tutaj bardzo chętnie bym usłyszał opinię osób, które jeżdżą w błocie, żeby wypowiedziały się, jak te pedały się sprawdzają. I jak to wygląda wagowo? Te pedały, para waży w granicach 350 gramów. Jeżeli chodzi o 520, jest to około 30-40 gramów więcej. Z tego chociażby względu, że właśnie możemy je też tutaj tym kluczem odkręcić. Tam w środku nie pamiętam, czy coś, jakiś element też się różni, dzięki czemu tamte są niestety cięższe, ale za to 520 są tańsze. 540 kosztują około 175-180 zł, 520 natomiast 105-110 zł, także mamy te 70 mniej więcej złotych taniej tamte pedały. I powiem Wam tak, że jeżeli nie zależy Wam na tych 30-40 gramach wagi, nie zależy Wam aż tak bardzo na tym, żeby je bardzo często serwisować tutaj odkręcając je, to ja bym chyba jednak zdecydował się na 520 z tego względu, że tak jak mówiłem, sam system wpinania, ten mechanizm jest moim zdaniem identyczny. Ja tutaj jakichś różnic nie poczułem. Jeżeli chodzi o samą wytrzymałość, to też do 520 nie miałem zastrzeżeń i myślę, że te 540 też spokojnie mi wytrzymają tyle lat, ile tamte pedały. I chciałem Wam pokazać jeszcze bloki, które były w komplecie, to jest SM SH51 model. Tutaj, no przepraszam Was, że nie wyczyściłem ich, żeby Wam je pokazać, ale właśnie o to mi chodziło. Mimo tego, że one się tutaj dość szybko lubią zapychać, ta przestrzeń akurat w tych butach, które mam między blokiem a tutaj tym bieżnikiem buta jest dosyć mała. Lubią się zapychać, ale to i tak, jeżeli zapcha się tutaj, to delikatnym błotem nie sprawia to aż takiego problemu przy wpinaniu i wypinaniu się. Same bloki, no, po tych właśnie paru tysiącach kilometrów są w naprawdę dobrym stanie. Nie ma żadnego problemu z tym, że one gdzieś popuszczają, że luzują się gdzieś podczas jazdy. Oczywiście myślę, że po, nie wiem, 10-12 tysiącach kilometrów takie bloki należało już by wymienić z tego względu, że no, powycierają się. Ja też nie wpinam się, nie wypinam się aż tak często. Często jeżeli gdzieś na trasę się jedzie, no to człowiek się wpina i już się nie wypina podczas drogi, także one nie są aż tak często przeze mnie używane, jak w jeździe chociażby miejskiej, czy myślę, że terenowej również. I jeszcze jedna uwaga dla osób, które nie tylko jeżdżą w butach SPD, ale chciałyby też mieć możliwość zakładania zwykłych butów do takich pedałów.
Sama jazda w zwykłych butach na tych pedałach <laughs> no, jest możliwa, ale nie jest jakoś no, to rewelacyjnie wygodne, także jako <clears throat> awaryjna opcja jak najbardziej. Ale można dokupić do nich takie specjalne plastikowe nakładki po jednej sztuce na każdy pedał. No i dzięki temu możemy mieć jedną część pedału przygotowaną do tego, żeby jeździć w zwykłych butach. Podsumowując, jeżeli szukacie pedałów do jazdy miejskiej, crossowej, szosowej, trekkingowej, turystycznej, to jak najbardziej mogę takie pedały polecić. Jeżeli chodzi o MTB, no tutaj, tak jak mówiłem, no wypadałoby, żeby się wypowiedział ktoś, kto więcej jeździ gdzieś w trudnym terenie, ale z tego, co docierały do mnie informacje, to 540 cieszą się naprawdę sporym zainteresowaniem, sporym zaufaniem, z tego względu, że ta cena jest dość optymalnie skomponowana, z tego względu, że już pedały XT są sporo droższe, wagowo nie są dużo lżejsze, XTR są lżejsze, około 30-40 gramów od 540, ale też już cena jest dużo, dużo wyższa. I takim moim <laughs> argumentem na to, że te 540 czy również 520 są fajnymi, dobrymi pedałami, przemawia fakt taki, że nie były one modernizowane przez Shimano, przynajmniej na pierwszy rzut oka nie widać tej modernizacji, nie były modernizowane od dobrych 10 co najmniej lat. Tak jak one wyglądały te 10 lat temu, jak miałem te 520 kupione, tak one wyglądają i dzisiaj. Także widać, że jest to dobra, sprawdzona konstrukcja. Także jeżeli zastanawiacie się nad pierwszymi pedałami SPD, jak najbardziej w 100% mogę polecić. Teraz Wy napiszcie w komentarzach, jakie Wy macie doświadczenia z 520, z 540, może jakieś inne pedały SPD jesteście w stanie polecić. Ja tymczasem dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, hej!